Tenochtitlan, rok 1531. Tonantzin? Matka Boża z Guadalupe.
10 años después de tomada la Ciudad de México por Hernán Cortés, se suspendió la guerra y hubo paz en los pueblos.
10 lat po podbiciu miasta Meksyk przez Corteza wojna wygasła i wśród ludzi zapanował pokój. Uśnij już, serduszko.
En el año de 1531,
W roku 1531, w pierwszych dniach grudnia, zdarzyło się, że Indianin imieniem Juan Diego
pocos días del mes de diciembre, sucedió que había un indio de nombre Juan Diego. Al llegar junto al cerrillo llamado Tepeyacac, amanecía.
dotarł na wzgórze zwane Tepeyacac, gdy wschodziło słońce. Zaśnij już, serduszko. Śpij, mój kwiatuszku.
Noyolotzin, noxochitzin.
Juanito.
Kanin yeni,
Co to za miejsce, do którego trafiłem?
kanin yeni nota.
Czy to o nim mówili nasi dziadowie?
Kox ye ompa nin teuakej, ueuetkej, tokoluan?
Nasi przodkowie?
Juan Diego, najmłodsze z mych dzieci, dokąd idziesz? Słodka dziecino, słodka dziewico, pani moja. Idę do twego domu w Tlatelolco czynić dzieło Boże. Synu, ja jestem matką jedynego Boga i chcę, by wzniesiono mi świątynię tu, gdzie stoimy, bym mogła okazać miłość i współczucie wszystkim, którzy we mnie wierzą.
In notech motemachilia. Ma xaui nompa inik tekpanxan in Mexico obispo.
Idź do biskupa w Meksyku i powiedz, że wysłałem cię, byś odkrył przed nim pragnienie mego serca. Odwdzięczę ci się, bądź spokojny. Dam ci szczęście i rozsławię twoje imię. Dziecino, święta matko, wypełnię twe poselstwo. Wyruszę od razu. Ja, Juanito, twój pokorny sługa.
Tejuatsin obispo, nechtlapopolui. Ilhuicak Tonantzin, notecuiyoe.
Juan Diego prosi o wybaczenie, ale przysyła go Pani Niebios.
Levántate, hijo.
Wstań, synu.
Te oiré más despacio.
Wysłuchamy cię uważnie i docenimy trudy twej wędrówki.
Y el deseo con que has venido.
Chodźmy.
Sihuapile.
Słodka dziecino, królowo umiłowana, poszedłem tam, gdzie mnie posłałaś. Byłem u biskupa, ale nie uwierzył mi.
Itech makakuili tikintil.
Poślij, wielmoże, kogoś znacznego, komu uwierzą.
Ne
Ja jestem tylko Masehual, Mekapal.
nimaseual, nimekapali. Nechtlapopolui noxokoyo.
Wybacz mi, dziecino.
Tla xikaki, noxokoyo.
Ukochany synu, nie brakuje mi posłańców, ale pragnę, byś ty zaniósł moją prośbę i działał, by została spełniona.
Ka motlasontil niueliti. Tla yeseual moneki, tejuatl tinemis, uel mochiuas notlanekilis.
Błagam cię, byś wrócił jutro do biskupa i poprosił w moim imieniu o świątynię.
Nojuel nimitstlajtlautia, noxokoyo, oksepa tias tokniuis.
Powiedz mu, że przysyła cię osobiście dziewica Maryja, że przychodzisz na prośbę Matki Boskiej.
In kiueltilis kichiuas noteokal. Xikilui, uel nejuatl nisemikak ichpochtli, ninantsin teotl, in ompa nimitztitlani.
Notekuiyoe.
Pani nasza, dziecino, nie chcę cię zasmucać.
Siuapile. Maka moniktekipacho in moyolotsin.
Zaniosę twoje posłanie.
Onikuikas motlatoltsin.
Nie wiem, czy mi uwierzą.
Ye, amo nineltokos. Ixkichka mostla totasi siuapili.
Pójdę jutro, dziecino. Nie smuć się, nie frasuj.
Ma ximokueso. Amo ximoyolpacho.
Al día siguiente,
Następnego dnia, w niedzielę, Juan Diego wyruszył przed świtem do Tlatelolco, by popytać o sprawy boskie i odwiedzić biskupa.
salió de su casa y se vino derecho a Tlatelolco, a instruirse de las cosas divinas para ver enseguida al obispo. Casi a las 10 se aprestó después de que estuvo la misa y fueron contados y se dispersaron los indios.
Dochodziła 10:00, gdy przygotował się po mszy, na której liczono Indian. Zjawił się w pałacu biskupa punktualnie.
Al punto se fue Juan Diego al palacio del obispo.
Nikitas in tlatoani obispo.
Muszę się zobaczyć z biskupem.
Senka moneki.
Pilnie.
Amo xitekipacho in tlatoani.
Nie nachodź biskupa, nie nachodź go.
Amo xitekipacho in tlatoani.
Cicho bądź. Co tu się dzieje? Wejdź.
Xipano, xipano.
No wchodź.
Los familiares del señor obispo se dilataron mucho en avisarle para que viniese.
Długo trwało, nim domownicy powiadomili biskupa, że Juan Diego prosi o wysłuchanie.
Pero habiendo entrado, se arrodilló a sus pies.
Gdy wszedł do komnaty, ukląkł u stóp biskupa.
Se entristeció y llevó el humilde mandato de la Señora del Cielo,
Zasmucony i zapłakany przekazał swoje poselstwo od Pani z niebios, błagając Boga, by biskup mu uwierzył.
diciéndole que ojalá creyera su mensaje.
Xineltoco, obispo.
Proszę mi uwierzyć, panie biskupie.
Xineltoco.
Błagam.
Tehuatzin, ximonelchiua. Itlanequilis ilhuicac Tonantzin, kimochiuilis iteocaltzin.
Señor, dice que es voluntad de la Señora del Cielo que construyáis el templo que manifestó.
Ekscelencjo, wolą Pani z niebios jest, byś wzniósł jej świątynię, jakiej żąda.
¿Dónde la vistes, Juan Diego?
Gdzie ją widziałeś?
¿Cómo es?
Jak wygląda?
Comprende que es necesario una señal para poderte creer.
Zrozum, że muszę mieć dowód, by ci uwierzyć.
Tlakatle ximoktilinescan siuapili.
Decidme cuál es la señal que queréis y lo voy a pedírsela.
Powiedz, jak ja pójdę ją o niego prosić.
Ella sabrá cuál es la señal.
Ona będzie wiedziała. Spokój. Idź stąd, Masehual. Siedź cicho. Cicho.
Vayan detrás de él.
Idźcie za nim i nie spuszczajcie go z oka.
No pierdan de vista. Quiero saber a dónde va.
Chcę wiedzieć, dokąd chodzi, z kim się widuje i rozmawia.
Con quién habla. Vayan.
Jazda.
Los que venían tras él
Gdy ci, co śledzili Juana Diego, dotarli do jaru przy moście, do Tepeyacac,
cerca del puente le perdieron.
zgubili go z oczu.
Y aunque más buscaron por todas partes,
I choć szukali wszędzie, już go nie znaleźli.
en ninguna lo vieron.
Zniknął. Gdzie on się podział? Znikł.
To niemożliwe.
¿Y ahora qué ocurre?
Co się stało?
Señor, parece ser que
Ekscelencjo, on zniknął. Łgarz, on kłamie.
Mentira.
Ukarz go.
Mentira. Pegarle. Oximakili. Oximakili.
Señor obispo.
Mówią, że Juan Diego to kłamca, którego należy ukarać.
Si vuelve,
Jeśli wróci, przyślijcie go od razu. On kłamie. Idziemy. Idziemy.
Sihuapile.
Słodka dziecino, pani moja.
In Tlatoani obispo.
Biskup mi nie wierzy.
Chiwa.
Wcale nie uwierzył i kazał mi przynieść dowód.
Amo nineltokos. Sihuapile. Amo ninelchiua in tlatoani obispo.
Juantsin, Juantsin, kaya kuali noxokotl.
Juanito, najmłodszy z mych synów. Przyjdź jutro po dowód, który zaniesiesz biskupowi.
Nikan mostla niualas. Inik tikitkilitiu, ueyi tiopixki in tlaneltilistli. In neskayotl in mitstlatlanilia.
Mostla. Mostla niualas, sihuapili.
Przyjdę jutro, dziecino.
Mostla niualas.
Wrócę tu jutro. Diego, idź do Tlatelolco po kapłana. Niech przyjdzie z ostatnią posługą. Nadszedł mój czas, by umrzeć.
Kema.
Tak, wuju.
Tlaxin. Amantsin niualas.
Prędko wrócę.
Salió deprisa Juan Diego por camino distinto para no ser encontrado
Diego ruszył bez zwłoki, inną drogą, by nie spotkać pani z niebios i wypełnić wolę wuja.
y cumplir así la voluntad de su tío. Mas que la Señora del Cielo lo atajó.
Ale pani z niebios stanęła na jego drodze.
Auh noxokoyouh Juantsin, ¿kampa tiyauh?
Mój drogi synu, dokąd idziesz? Dokąd zmierzasz?
¿Kampa
Sihuapilé, ¿tlen otipisonalti?
Słodka dziecino, córeczko moja, wcześnie dziś wstałaś.
Niktekipachos in moyolotsin, nonantzin Tlatelolco.
Muszę cię zasmucić. Idę do Tlatelolco.
Mostla nikuikas motlatoltsin.
Twoją sprawę załatwię jutro.
Ma xikkaki noxokoyouh.
Najmłodszy z mych synów, niepotrzebnie się trwożysz i zasmucasz swe serce.
Maka tlen maka tlen mochiua imoyolo.
Nie martw się chorobą wuja, on nie umrze.
Maka nitekipacho ikokolis motlatsin. Kamo ik mikis.
Czyż mnie tu nie ma?
Uix amo nikan ninotsin.
Czyż nie jestem waszą matką?
Notekuiyoe, sihuapilé,
Moja pani, daj mi jakiś znak dla biskupa.
nimatilineskaj in tlatoani obispo.
Xitleko noxokoyouh, nimitstajko tepetzintli.
Idź na szczyt wzgórza. Znajdziesz tam różne kwiaty.
Tikitas nepa pan xochitl.
Zerwij je, złóż w bukiet i wróć do mnie.
Xikpejpeki, xikinchihua. Nikan nixpa, xikualuika. Bernardinotsin, amo mixpantilia.
Bernardino, nie obawiaj się. Twoja chwila jeszcze nie nadeszła.
Yekpajtik. Amo timomikilis. Kajual tikitatiuh in obispo.
Idź do biskupa i powiedz mu, co widziałeś.
Yetimopajtik. Tikilhuis nejua, Santa María de Guadalupe.
Powiedz, że ja, Matka Boża z Guadalupe, uzdrowiłam cię.
Guadalupe.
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 Del cerrillo era lugar de flores, había obeliscos, abrojos, espinas, nopales y mezquites.
Wzgórze nie było dobrym miejscem na kwiaty. Były tam urwiska, osty, kolczaste kaktusy i chaszcze.
Y cuando llegó a la cumbre, se asombró de que hubieran brotado tantas exquisitas flores.
Ale gdy Juan Diego dotarł na szczyt, zdumiało go bujne kwiecie.
Tonantsin.
Matko nasza!
Era el mes de diciembre, todo lo echa a perder el hielo.
Był to grudzień. Czas, gdy mróz nie pozwalał rosnąć niczemu.
Bajó inmediatamente.
Juan Diego zszedł ze wzgórza i zaniósł kwiaty pani z niebios.
Noxokoyou.
Synu mój,
Auh in tejuatl motech netlakan
jesteś moim ambasadorem, godnym mego zaufania.
auel ixpan obispo.
Musisz tylko rozpostrzeć płaszcz przed biskupem, a poruszysz serce jego i wszystkich kapłanów.
Touas yolopeuas in tepixkatlatoani. Niman mochiuas noteki.
Wtedy zbudują świątynię, o którą prosiłam.
Llegando nuevamente a casa del obispo, Diego, con la tilma recogida, guarda con mucho celo el nacimiento de Nuestra Señora.
Juan Diego powrócił do domu biskupa, ściskając zwinięty płaszcz i pilnie strzegąc daru dziewicy.
Mas al llegar a la
Ale gdy stanął u wejścia...
Tlatoani obispo,
Muszę iść do biskupa, to pilne. Nie ma go.
Tlatoani.
Co tam masz?
Kanin otikwik?
Skąd to wziąłeś?
Juan Diego.
Juan Diego.
Pasa, pasa.
Wejdź, synu.
Pasa, Juan Diego. Tlen tikitak?
Co tam zobaczyłeś?
Tlen tikitak?
Co widziałeś?
Tlen tikitak?
No co?
Señor, Juan Diego está aquí y dice traer la prueba.
Ekscelencjo, przyszedł Juan Diego. Mówi, że ma dowód.
tejuatsin obispo, onichiki motlanauatil.
Señor obispo, hice lo que me ordenaste.
Zrobiłem, jak kazałeś, panie.
Nikan ka ineska ilhuikaktonantsin.
Aquí está la señal que envía la señora
Oto dowód, który przysyła pani z...
Ika moyolotsin.
Dígnate a recibirla.
Przyjmij go, proszę.
Wybacz, że ci nie wierzyłem. Wybacz, Boże, że wątpiłem. Dzięki ci, Panie.
A partir de ese momento, Juan Diego cuidó la capilla donde se exponía el milagro y trajo armonía a su pueblo.
Od tamtej chwili Juan Diego opiekował się kaplicą, kryjącą cudowny wizerunek, który przyniósł pokój i harmonię jego ludowi.
Mayu mochiua.
Twoja wola, Jezu.
Amén.
Amen.
A partir de los sucesos que narra
Po wydarzeniach na wzgórzu Tepeyacac zakończyła się eksterminacja Azteków.
el holocausto de los aztecas, de 1519, año de la llegada de los españoles, a 1531, miles de indígenas murieron.
Od 1519 roku przybycia Hiszpanów do 1531 zginęły tysiące Indian.
Después de la aparición de Tonantzin, el número de sacrificios descendió hasta desaparecer.
Od pojawienia się Guadalupe ofiar z ludzi było coraz mniej, aż znikły zupełnie.
La Virgen de Guadalupe unió dos mundos opuestos, dos razas que al mezclarse formaron la identidad del pueblo mexicano.
Matka Boża z Guadalupe połączyła dwa przeciwstawne światy i dwie rasy, które mieszając się zrodziły tożsamość narodu meksykańskiego.
En 1810, tras iniciar la independencia de México, Miguel Hidalgo tomó del convento de Atotonilco una reproducción de la túnica de Juan Diego para usarla como estandarte de la lucha que fundó la nación.
W 1810 roku, po uzyskaniu przez Meksyk niepodległości, Miguel Hidalgo zabrał z klasztoru Atotonilco reprodukcję płaszcza Juana Diego jako symbol walki, która stworzyła naród.
La Basílica de Guadalupe es el templo mariano más visitado del planeta.
Bazylika Guadalupe jest najliczniej odwiedzaną świątynią maryjną na świecie.
Más de 15 millones acuden a ella cada año.
Co roku odwiedza ją 15 milionów wiernych.
Los fieles retribuyen sus favores de diferentes formas, dejan prueba de su agradecimiento.
Na różne sposoby rewanżują się za doznane łaski i zostawiają dowody wdzięczności.
Para ellos, más que un testimonio es la evidencia de
Są dla nich bardziej potwierdzeniem cudów niż dowodem wiary.